Witam, z tej strony Imperialny, a to jest piąty chyba odcinek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Szósty? A już mi się... <laughs> Już mi się wszystko myli. Tak czy siak, ja chciałbym tutaj tego gościa pokonać. I tutaj zimne piaski. To kupcy zmiany jako pierwsi sprowadzili dobra Alinów do Vinci. Wielu z nich wciąż podróżuje przez pustynię, mimo narastającego zagrożenia. Okej. No bierzemy węzę, bo jest najlepsza i Batalgiona, nie? Również kupcy Vinci zapuszczali się na pustynię Alinów. Wielu z nich ryzykowało wszystkim w nadziei na duży zysk. Może któryś z nich będzie miał jakieś przydatne nam informacje? Nie wiem, zobaczymy.
To jest główny szlak handlowy przez pustynię. Podczas naszej podróży natknęliśmy się na konwój Vinci przewożący zapasy. Chcieli, żebyśmy eskortowali ich w drodze przez ten niebezpieczny region. Ze względu na wyjątkowe zagrożenie, będziemy ich eskortować pojedynczo.
Proszę, pomóż mi. Będę skończony, jeśli moje towary nie dotrą na targ. Hojnie ci zapłacę za pomoc.
Dobra, ja muszę tutaj. Ale no właśnie. Ej, wy strzelacie do niego? Ej, to nie strzela, to wcześniej strzelało. Ale scam. Ulepszyłem, żeby nie strzelało. Dobra, dawać. Dobra, lecimy tędy.
Aj, mogłem przejąć tego. Bo tu jest przejmowanie jednostki. Mogłem tego golema zabrać. Dobra, idziemy z tym. Zaraz coś nowego się pojawi pewnie, co? No nie tu. Klikam na tą jednostkę powietrzną. Dobra, idziemy, idziemy. Idziemy, idziemy, idziemy. No idź, że. Gdzie jest ten generał? Zajumaj to. Ale atakujcie wszyscy.
Może ocaliłeś ten ładunek, ale inne przepadły. Odzyskaj je, proszę. Ci mechaniczni ludzie mogą ci pomóc. Myślę, że powinniśmy jechać z powrotem. Następny ładunek towarów dotrze tu lada chwila.
Nie wiem, czy ta droga jest dobra do takich eksperymentów. Ich tu strasznie dużo jest.
Tutaj jest następny ładunek. Proszę, upewnij się, że dojedzie bezpiecznie.
Z tym to może być różnie, kolego. Ile on to wystrzeliwuje? Dajcie spokój. Ej, to leczy? Lol. A to pewnie jakieś grosze, co? Plef, tyle co nic. Można powiedzieć, że nie leczy. Ale jedź ty ciężarówo, ty z lodami. Tu mi coś jeszcze walnie. Ty, przyjechał normalnie. <laughs> Co jest?
Normalnie przejechał. Ale to nie działa. To nie atakuje. To wcześniej atakowało te bombki. Znaczy, wiadomo, to atakowało tyle co nic, ale atakowało. Dobra, Batalion, bo tu się wywalisz zaraz.
Myślę, że powinniśmy jechać z powrotem. Następny ładunek towarów dotrze tu lada chwila.
Ale gdzie ten ładunek będzie? Na dole, nie? No chyba nie będzie na górze.
Tutaj jest następny ładunek. Proszę, upewnij się, że dojedzie bezpiecznie.
I to chyba najłatwiejsza misja. Co tu stoi, nic nie robi, to? Zaraz mi coś tu wyjdzie, ale mamy tego. Okej. Ty jeszcze zaraz możesz nałożyć stuna. Dawaj tego przejmij. Kurde, tego mogłem znowu. Aj, aj, aj. Nie wiem, czy ryzykować. Ale dobra, jedzie to. Chyba mamy bohaterów za mocnych. Ale to dobrze, to ulepszanie tych trzech jakichś bohaterów to procentuje później. A nie, kurde, wszystko różne. Tego Bataliona fajnie, że sobie ulepszam, bo on ma dobry, dobry atak oblężniczy, nie? To jakby była jakaś misja, gdzie jakiś budyneczek czy coś, to on może po prostu sam budynek rozwalać, nie? Ta ma 25 ataku tako, a ten ma tak średnio, ale ma fajne spele, nie? I myślę, żeby to tak zostawić.
Konwój jest z powrotem na szlaku. Te towary powinny ulżyć doli ludzi z Azar Harif.
I myślę, żeby tak wymaksować przynajmniej te trzy postacie. <laughs> Ile ta misja trwała? 5 minut? <laughs> Co to ma być? Dobrze, dobrze. <laughs> Jeszcze żaden nie wrócił, to fajnie. Ja bym to kurde ulepszył, ale... Dobra, mamy... Ale jakbym tu postawił... To teraz tak, mam tutaj... Mam trzy... Właśnie mam 4, a jakbym tu postawił 2...
To bym miał w kolejnej turze 6 i tu bym na przykład postawił pałacową. I w kolejnej jeszcze turze znowu tu pałacową, nie? Tak bym zrobił. Dobra. No i tego to jest najgorsza umiejętność. W sumie tego nie będę ulepszał. 4, 4, 3. No ale nie dostanie poziomu. 4, 4, 3. No nie dostanie. Dobra, zostawiamy te punkty. Trudno. Ale zwiadowcy bym chyba sobie dał. No, zwiadowcy bym sobie dał. Czemu nie mam jednostek naukowych? Tu mam przecież. Ty, a że to tylko raz daje? Nie, no nie gadajcie, że to tylko raz, ale dziadostwo. Dobra, nieważne. Zapisuję. Dobra, i lecimy w tej misji. Lśniąca pustynia. Ale zapisałem, jakby wywaliło. Chociaż, dobra, ja może skończę, bo nie wiadomo, czy to się zapisało. Normalnie przechwyciło obraz. Także na razie i cześć.